Cześć moje drogie, jak się macie? Mam nadzieję, że wszystko u Was dobrze. Dzisiaj będzie film z lumpem, ubrania. Dzisiaj będzie niedużo, bo muszę przyznać, że ostatnio byłam bardzo wybredna. Nie biorę wszystko, co tam wygląda fajnie lub jest dobrej jakości, bo mam dużo ubrań i naprawdę teraz jeszcze mój mąż kupił sobie kurtkę taką na motocykl, która jest usztywniana na plecach, tutaj na rękach również i to zajmuje naprawdę 1/3 miejsca w szafie. Dlatego moje miejsce do przechowywania moich rzeczy jest jeszcze bardziej ograniczone. Także naprawdę już przydałabym się moja własna szafa, w sumie może nie szafa, nawet pokój, <laughs> który byłby szafą. No ale trzeba się jeszcze jakoś mieścić, jakoś tam gnieść. I dużo rzeczy kupiłam dla mojej rodzinki, dla siostry, bo nie mogła pojechać wtedy z nami. Wzięłam trochę rzeczy dla mojej mamy również i dla taty, i dla mojego męża. Także wszystkich tym razem obdarowałam. I to jest 1/3 mojego koszyka, którą Wam dzisiaj pokażę. Ubrania były po 2 złote. Kurtka była za piątkę, także Wam dzisiaj pokażę te parę sztuk, co mi się udało dorwać. Pierwsza rzecz to będą dżinsy. To jest idealny kolor dla mnie. Ja uwielbiam ciemne dżinsy, nie lubię takich wyblakłych, takich prawie że białych. Białe są super, bardzo mi się podobają, ale takie bardzo wyblakłe, no nie do końca, to nie jest mój typ. Tego typu właśnie kolory to jest coś, co ja lubię. Marka Americanos. Ja gdzieś widziałam ubrania tej marki, tylko nie wiem, czy ona jest w Rzeszowie dostępna, czy nie, ale wydaje mi się, że nie. No nie wiem, gdzie ja widziałam, może za granicą, może w TK Maxie. Gdzieś mi się to obiło. Przód wygląda w taki sposób, jest lekko tutaj przemarszczony i te dżinsy naprawdę wyglądają na nienoszone. W ogóle tak jakby może były przymierzone i rzucone gdzieś w kąt. Tak wygląda tył, kieszonki się mi podobają, bo są takie naprawdę bardzo, bardzo ładne. Nogawki są dość proste, też fajnie i tutaj można je tak zawinąć, co się mi bardzo podoba. To jest tak w stylu chyba Big Stara, co nie? Tak, no, coś takiego. Do trampek, do takich wyższych butów również to fajnie wygląda. Dżinsy naprawdę są bardzo wygodne, fajnie opięte na tyłku i bardzo się mi podobają. Nie wiem, czy uda mi się wrzucić zdjęcia albo filmiki do tych ubrań. No, trochę krucho z czasem ostatnio, no ale jak się nie uda, to się nie uda. Będzie może następnym razem. Kurtka, jaką dostałam, to jest Zara i to jest z działu dziecięcego na 13-14 lat. Także widzicie, jaką ja mam figurkę, jak nastolatka jeszcze z podstawówki. <laughs> Taką kurtkę bardzo podobną mam od mojego męża, tylko że granatową. Kupił mi ją chyba jakieś, nie wiem, może 2 lata temu, może 3. One były takie modne wtedy. I ja muszę przyznać, że ja tą kurtkę powinnam oprawić w ramkę, powiesić na ścianie, bo to jest jeden z niewielu prezentów, jakie dostałam od mojego męża. Ostatnie kwiaty były 12 lat temu, gdy się zaręczyliśmy. I to mówiłam, kwiaty muszą być. <laughs> Także nie jest dobry w tego typu sprawach. Tak wygląda ta kurtka. Jest po prostu naprawdę bardzo ładna. Ja bym jej nie kupiła w Zarze, bo ten kolor No też jest bardzo jasny. Ja raczej idę w ciemne kolory. Tu mam na myśli kurtki. Lubię takie granaty niebieskie, ciemnozielone. To jest po prostu taki ulubiony kolor na ubrania wierzchnie. Tak wygląda tył tej kurtki. No jest po prostu bardzo fajna, ładnie dopasowana i po prostu rozmiar dla mnie idealny. Kosztowała piątkę, bo właśnie jak jest wyprzedaż, to kurtki są po 5 zł, a ubrania wszystkie po 2. Sweter, jaki kupiłam, to jest też mój taki ulubiony. I to jest ulubiony krój. Ja tych swetrów mam multum, różne kolory. Moja siostra twierdzi, że one są wszystkie na jedno kopyto, wszystkie są identyczne, ale ja widzę w nich ogromną różnicę. Dla mnie nie ma takiej samej sztuki w szafie. To jest coś w stylu Magdy Gessler, bo wiecie, ona te góry zawsze takie luźne, ma frywolne falbanki i tak wszystko fajnie tak nakrywa ją tak naprawdę dużą ilością materiału. Ja mam to samo. Lubię bardzo chudziutkie nogi, lubię, jak jest wszystko dopasowane, a góra to po prostu masa materiału, mi to nie przeszkadza. Kolor też jest przepiękny, bo jest zielony. Tutaj mamy wstawki z takiej bardzo miękkiej ekoskóry, to jest też z Zary. No i ten przód, jak widzicie, jest naprawdę bardzo frywolny, tył jest bardzo prosty. To jest coś, co ja uwielbiam do skórzanych spodni, do takich leginsów skórzanych. To jest po prostu dla mnie idealna rzecz i ja już nie mogę się doczekać, jak zrobi się cieplej i będę mogła się w to ubrać. I mam też leginsy super skórzane, takie dopasowane, skórzana prosta szpilka, taka za kostkę i po prostu będzie na miodzie. Ja to już widzę, ja już wiem, jak będę się ubierać za parę miesięcy, jak się zrobi cieplej. Koszulka, która jeszcze jest u mnie, ale nie wiem, czy będę ją nosić, czy dam ją mojej siostrze, bo to jest M-ka, ona jest troszeczkę luźna na mnie, ale podoba mi się jej bardzo krój i materiał. Jeśli ktoś miał ubrania z Superdry, to na pewno wie, że te materiały są bardzo zbite, bardzo miękkie i nie do zniszczenia. One się praktycznie nie mechacą, nie tracą koloru. No przynajmniej ja miałam takie sztuki, że z nimi się naprawdę nic nie działo. Tutaj jest jakiś no-name, nie wiem z czego to. Tu jest, jak widzicie, dość długa koszulka, tył jest bardzo krótki, przód jest bardzo krótki, tył jest bardzo długi, rękaw też jest bardzo luźny i po prostu też ten szary bardzo ładny taki odcień ma i to jest taka koszulka też do skórzanych leginsów czy jakichś ciemnych i też tak na luzie można się ubrać i kurtka jakaś skórzana do tego też by naprawdę też fajnie by to wyglądało, ale jeszcze nie wiem, czy będę ją zostawiać sobie, czy dam mojej siostrze. Kolejna koszulka, którą ja też bardzo lubię, która się mi podoba i ten materiał też jest taki typowo dzianinowy, bardzo gruby, bardzo dobrej jakości i bardzo mięciutki, fajnie układa się na ciele, nie elektryzuje się, to jest po prostu, no to jest coś, co ja lubię, taka wygoda i, no i dobra jakość w jednym. Jest to koszulka taka zwykła, trochę oversize'owa, tył jest też odrobinę dłuższy, no i tutaj oczywiście dekolt w fałkę, co też jest bardzo fajne, bo ładnie wydłuża, wysmukla tutaj szyję i do jakichś tam jeansów, do leginsów, do spodenek też będzie ta koszulka fajnie wyglądać, jest naprawdę zarąbista i też jest praktycznie nowa, bo ja kupuję ubrania na lumpie naprawdę Jakość musi być najwyższa, no bo ja mam bardzo dużo ubrań, więc mogę sobie pozwolić na to, żeby być bardzo wybredną. I jak mamy coś kupować, to kupować coś konkretnego, a nie zawalać szafę jakimś dziadostwem i potem znowu ładować to we wór i wyrzucać i na to miejsce kupować coś innego. No nie ma sensu, prawda? I ostatnia rzecz to będzie sweterek, który moja mama znalazła i mówiła, że ja to muszę wziąć, bo to jest bardzo ładne, bardzo się jej podobało, tylko że niestety ona się w to nie zmieści. Jest to taki sweterek, który po prostu ma zarąbisty wzór, taki dość, dość klasyczny, jest super mięciutki, dość ciepły. Rękaw jest troszeczkę dalej niż na 3/4, czyli tak powiedzmy u mnie tak dotąd. Dość ładnie dopasowany, tutaj mamy fajny taki golfik, dość, dość taki obszerny. Na dole, o tutaj muszę tak podnieść wysoko rękę, tutaj mamy taką wstawkę, ona wystaje dość mocno. A tył mamy tutaj, jak widzicie, z takim pęknięciem i tutaj ten materiał jest i on jest taki dość fajny, ponieważ nie jest taki typowo sztuczny, chropowaty, szorstki, tylko on ma dość dużą domieszkę jakiegoś, ma takiej, może nie materiału, tylko włókna, bardzo delikatnego, bardzo miękkiego. Dzięki temu to się tak nie klei do skóry, nie elektryzuje i nie ucieka gdzieś tam, nie wspina się, bo ja nienawidzę takich materiałów, które się elektryzują, przyklejają i gdzieś wędrują mi do góry. Często ma to miejsce przy sukienkach czy jakichś spódnicach, a to jest naprawdę bardzo komfortowe, bardzo miękkie. No i na tą taką wiosenną pogodę powinno być bardzo fajne, do czegoś ciemniejszego na dole powinno to naprawdę świetnie wyglądać. Jest dość luźny, ale jest fajnie dopasowany w biuście, więc fason, krój jest naprawdę bardzo, bardzo taki, który się mi podoba, czyli jest trochę luźny, ale nie wisi tak po prostu jak na jakimś wieszaku, więc jest to git. Dobrze, to już jest wszystko na dzisiaj. Krótki filmik, nie ma zbyt wiele rzeczy, ale to są takie rzeczy, które ja na pewno będę nosić, które są niepowtarzalne. Według mojej siostry oczywiście ten zielony swetr z Zary to jest coś, co już mam powiedzmy 20 sztuk, a mam 21. <laughs> Ale zawsze mówi, że jak widzi coś takiego, jak oglądam nawet w sklepie, to zostaw to, bo ty już masz tego pełno, wszystkie swetry masz jednakowe, tylko kolory się <laughs> różnią. <laughs> Zawsze mi tak opiernicza, no ale ja lubię takie fasony, to co zrobić? Każdy z nas ma coś takiego, co lubi, prawda? No, dzisiaj to wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego, fajnej pogody, no i oczywiście widzimy się w następnym filmiku. Pa!